Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu. Nazywam się Bartosz Janiszewski, z wykształcenia jestem psychologiem oraz dietetykiem, no i mówię o tym, w jaki sposób właśnie te dwie dziedziny wdrożyć do swojego życia. A dzisiaj chciałbym z Tobą porozmawiać na temat wypalenia, ale rodzicielskiego. Znamy, a raczej może nawet nie z autopsji, ale z, no, z literatury. Mam nadzieję, że nie znamy z autopsji, mam nadzieję, że nie znasz ty z autopsji e, takiego pojęcia jak e, wypalenie zawodowe. A jeśli tak, to oczywiście z tym również sobie można poradzić. Natomiast dzisiaj nieco mniej znana odnoga e, problemu, jakim jest wypalenie, a mianowicie właśnie wspomniane wcześniej, wspomniane wcześniej wypalenie rodzicielskie. Dlaczego bycie rodzicem, może od tego zacznijmy, dlatego, dlaczego bycie rodzicem to ciężka sprawa. Ja mogę z całą pewnością porównać bycie rodzicem do takiej pracy niewdzięcznej, wdzięcznej, jak zwał, tak zwał, bo jak każde przedsięwzięcie w życiu, wszystko ma swoje plusy i minusy. E, oczywiście wdzięczna praca, ponieważ e, uśmiech bąbelka, uśmiech e, dzieciaka, uśmiech pociechy, jakkolwiek to nazwiemy, e, wspólnie spędzany czas, spacery, pierwsza mama, pierwszy tata, e, pierwsze tulasy, buziaki, no to jest coś, co rzeczywiście jest no, niesamowicie e, wdzięcznym, pięknym zjawiskiem. Natomiast no, są też te nieprzespane noce, są też te pieluchy, są też te nieustannie trwające stany depresyjne, stres, mnóstwo nerwów i no, znawcy, ci bardziej doświadczeni mówią o tym, że to trwa całe życie. Już zawsze będziesz się stresować jako, jako rodzic. Ten, ten młody rodzic, ten później starszy, doświadczony również. Zawsze będziesz się martwić o to, w jaki sposób twoje dziecko funkcjonuje, jakie, jak, jakich doko-, dokonuje wyborów życiowych. Natomiast jako, jako no nadal mogę powiedzieć świeżo upieczony rodzic, bo, bo Tosia ma osiemnaście miesięcy, mogę z całą pewnością powiedzieć, że jest mnóstwo stresu, bo nie da się ukryć, że ciągle analizujemy. Nie jesteśmy jeszcze doświadczeni. Przy drugim dziecku, przy trzecim, oczywiście wtedy mam wrażenie, że można o wiele więcej mówić na temat doświadczenia, o wiele więcej na temat mniejszych stresów, mniejszych problemów. Natomiast przy pierwszym dziecku zawsze będziemy analizować. E, widzę to e, po naszym, na, naszym zachowaniu, widzę to po zachowaniu moich podopiecznych, moich klientów. Zawsze to pierwsze dziecko daje mnóstwo, mnóstwo właśnie takich nieprzespanych nocy, analizowania tego, czy, czy nie za późno zaczął mówić, zaczęło mówić, czy nie za, nie za późno zaczęło raczkować, czy nie za wcześnie zaczęło mówić, czy wszystko jest okej, jeśli chodzi o wędzidełko, czy ten języczek nie za często wysuwa się z ust, czy dobrze widzi, czy dobrze słyszy, czy, czy, czy te szczepionki wszystkie na pewno, czy te kolki kiedyś w ogóle znikną.
Jak wygląda kwestia wypróżniania się, ile razy dziennie, jaka konstruktura i tak dalej, i tak dalej. Tego jest mnóstwo, mnóstwo jest pytań, mniej odpowiedzi. Czytamy, analizujemy i, i to może być dla nas naprawdę daw, dawką wielu, to może być dla nas stresorem. Mnóstwo tego jest w internecie, mnóstwo jest informacji często sprzecznych ze sobą i nie da się ukryć, że permanentny stres w życiu rodzica to jest chleb powszedni. Więc ta praca, tak jak wspomniałem wcześniej, wcześniej, jest wdzięczna, jest niewdzięczna, natomiast jest to praca, która ma mnóstwo nadgodzin. Jest brak możliwości wzięcia urlopu, jest dyspozycyjność całą dobę, brak awansów, brak karty multisport, brak L cztery, więc zgodzisz się chyba, że nie dostając kasy za taką pracę, no to jest naprawdę e, duża, duża przeprawa, ale tak jak mówię, nie zawsze chodzi w życiu o kasę. E, to, ta praca i, i ta nagroda, jaką jest właśnie uśmiech e, dziecka, jest naprawdę satysfakcjonująca, ale warto znaleźć w tym wszystkim balans i właśnie o tym balansie dzisiaj chciałbym powiedzieć, bo e, naprawdę, naprawdę bardzo łatwo doprowadzić do różnych przykrych stanów naszej e, psychiki i właśnie jednym z takich stanów może być wypalenie rodzicielskie. I wyobraźmy sobie na początku taką sytuację. Mamy Anię, która wychowuje e, razem ze swoim mężem Markiem dziecko e, i wszystko jest w porządku. No, dziecko rozwija się dobrze. Oczywiście jest stres, oczywiście jest analiza, czy wszystko idzie w porządku z jego rozwojem, jest konsultacja z lekarzem, ze specjalistami, e, czasami wspólne tematy ze znajomymi, którzy również mają dziecko nieco starsze. No, wszystko rozwija się naprawdę dobrze. Ania postawiła sobie cel, że chce temu dziecku poświęcić jak najwięcej czasu. No i córka została zapisana na tańce w wieku czterech lat. Chodzi już na basen. E, już e, młode, szczęśliwe małżeństwo znalazło e, przedszkole, gdzie jest już wprowadzony język angielski. No wszystko naprawdę idzie zgodnie z planem. Ania jest szczęśliwą matką. Ale po tych czterech latach, w cudzysłowie, sielanki z dzieckiem pierwszym pojawia się dziecko drugie i trzecie, no bo mamy bliźniaki. I oto ta uwaga, która skoncentrowana była dotychczas na e, tylko jednym dziecku, nagle musi być e, podzielona na trójkę. Marek nie jest w stanie pomóc ani tak dużo, jakby chciał pomóc, ponieważ naprawdę dużo, dużo pracuje. Ania jest tego zdania, że no aktualnie nie jest w ogóle w stanie wrócić do pracy, nie jest w stanie pracować zdalnie, no po prostu tak się podzielili, że no tym razem Marek pracuje, Ania jest w domu z dzieciakami, e, tylko jak dwójka młodszych bobasów pójdzie do żłobka, no to Ania powoli będzie wracać, natomiast teraz się poświęca i wychowuje tą trójkę z Markiem, z takim podziałem, że Ania jednak jest w domu. I Marek wraca naprawdę późno z pracy. Ania już tej uwagi tak dużo nie poświęca starszej dziewczynce, która ma problemy w szkole, ma problemy z ocenami. Mimo tego, że bardzo się stara, problemy z matematyką dają o sobie znać. Ania czuje, że odstaje od klasy i żali się rodzicom. Jedno z bliźniaków ma alergię. Nie wiadomo dokładnie, co się dzieje, są testy, jest budzenie się w nocy, jest wysypka, drugie dziecko, wiadomo, z automatu również wstaje, również płacze, jest naprawdę sporo problemu. Drugie dziecko z kolei e, narzeka bardzo często na ból brzucha, w sensie narzeka. No oczywiście jest dużo płaczu, była konsultacja z lekarzem, okazuje się, że jest naprawdę e, często występująca kolka i Ania ma nieprzespane noce, ma dużo stresu i wyrzutów sumienia. I co się okazuje? Ania po roku tego typu e, emocji, jakie jej towarzyszą każdego, każdego dnia, po dawce stresu, jaki jest każdego dnia, każdej nocy, dochodzi do tak zwanej ściany, czyli zderza się ze ścianą, e, nie jest w stanie sobie pomóc. Ma mnóstwo pretensji, żalu do siebie, trochę do dzieci, trochę, a może i bardzo dużo do, do Marka, który mimo wszystko, mimo tego, że zdają sobie oboje sprawę z tego, że pracuje, nie pomaga jej tak, jakby mógł. Ma żal do Marka, że trochę zaniedbuje te relacje. I dochodzi do trzech kroków w głowie Ani. Po pierwsze jest dystans emocjonalny. I Ania nie pozwala sobie na bliższe więzi emocjonalne z dziećmi. Po prostu wykonuje wszystkie obowiązki, jakie przystało na mamę. Wiem, że to zi- bardzo zimnie brzmi, bardzo chłodno, ale niestety taki dystans emocjonalny może się utworzyć, czyli te relacje już nie będą tak ciepłe jak dotychczas, nie będą naszpikowane fajnymi, ciepłymi emocjami, to raczej będzie wykonywanie pewnych ról, jakie są nadane przez społeczeństwo, jeśli chodzi o rolę matki. Kolejna sprawa, wyczerpanie fizyczne oraz psychiczne. No nie da się ukryć, że rodzicielstwo może wiązać się, a tym bardziej wypalenie rodzicielskie może wiązać się z bezsennością, z bólem głowy, z brakiem apetytu, e, ze zwiększoną podatnością na zachorowanie, ale też ciągłe poczucie zmęczenia, irytacja czy frustracja. I trzeci etap, jaki może się pojawić, ale nie musi, to poczucie daremności. I to jest o tyle niewdzięczne, że to poczucie daremności kojarzyć się będzie z wykonywaniem tych ról, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy, natomiast z takim Bezre- bezrefleksyjnym poczuciem tego, co się robi. W zasadzie mam tu na myśli fakt, że Ania na przykład może pomagać, pomagać córce w odrabianiu lekcji z matematyki, natomiast ma takie wrażenie, że jej starania i tak są niedocenione i nawet nie utożsamia się z tym, nawet nie chce tej wdzięczności. Ma poczucie, że to, że ona, jakby to nie zabrzmiało, traci czas, traci energię na to, żeby pomóc swojej córeczce w tym, żeby podciągnęła się matematyce, jest mało wartościowe. Nie, żadnej wartości nie ma w tym działaniu i bezrefleksyjnie wykonuje tego typu e, zadania. Odwożenie na basen to również po prostu odwożenie na basen. To nie jest poświęcenie czasu, to nie jest zaangażowanie się w rozwój motoryczny na przykład córki, to jest po prostu odwiezienie córki na basen. Więc to poczucie daremności również może się pojawić u Ani. I teraz zastanów się proszę, albo zastanówmy się wspólnie, co może wpłynąć na wypalenie rodzicielskie, co może przyczynić się do tego, że ta prawidłowa relacja może niestety ulec załamaniu. Ja tutaj pozwoliłem sobie wypisać takie trzy najważniejsze kroki, trzy najważniejsze aspekty, które myślę, że mogą wpływać na wypalenie rodzicielskie. I po pierwsze, warto wziąć pod lupę coś takiego jak niestabilność emocjonalną. I nie da się ukryć, że są pewne cechy, takie jak na przykład neurotyczność, które mogą być sporym problemem w kształtowaniu właśnie prawidłowych relacji na linii rodzic-dziecko. Nie da się ukryć również, że jesteśmy społeczeństwem, które lubi wręcz sobie stawiać wysoko poprzeczkę. Od dzieciaka mamy mnóstwo takich sytuacji, w których jesteśmy porównywani, jesteśmy stawiani w szeregu z innymi, jesteśmy oceniani. I co najgorsze, przez najbliższych, przez naszych rodziców. Jesteśmy porównywani do naszych rówieśników z klasy, e, jesteśmy porównywani w kontekście budowy ciała, w kontekście ocen, w kontekście zachowania, w kontekście aktywności. E, po prostu to jest strzał w kolano, jeśli chodzi o wychowanie rodziców. Na, za każdym razem wystawiamy się na próbę po prostu, jeśli chodzi o rodzice, kiedy próbujemy porównywać nasze dziecko z innym. Tak jakby to miało jakiekolwiek dla nas znaczenie, przecież każdy z nas jest zupełnie indywidualną jednostką i to od nas zależy, jak funkcjonować będzie nasze dziecko, więc jaki ma sens porównywanie e, dziecka do dziecka znajomego, e, mówiąc na przykład o aspekcie ocen, skoro to od nas zależy również, w jaki sposób nasze dziecko się uczy. E, Więc ta niestabilność emocjonalna, często te niespełnione pragnienia nasze, które próbujemy przełożyć na nasze dzieci, ta wysoko stawiana poprzeczka, kompleksy, oczekiwania, to będzie miało bardzo duży wpływ na kształtowanie prawidłowej relacji na linii rodzic-dziecko. Kolejna sprawa, presja społeczeństwa i media społecznościowe. No nie da się ukryć, że żyjemy w takich czasach, że Media społecznościowe są nośnikiem informacji. Możemy przeczytać wszystko, możemy zrobić wszystko dzięki internetowi. Możemy nie wychodząc z domu uczyć się, zdawać egzaminy, być na świetnym kursie, na świetnej konferencji online. Możemy zamawiać jedzenie, możemy dowiedzieć się mnóstwo ciekawych rzeczy, oglądając materiały, będąc tak jakby świadkiem tego, co się dzieje na drugim końcu świata. Mam tu na myśli na przykład filmy na YouTubie, gdzie mnóstwo YouTuberów pokazuje, jak wygląda życie w środku na przykład, nie wiem, jakiegoś miasteczka w Afryce. I, i to jest piękne. Możemy się komunikować z najbliższymi, będąc na drugim końcu świata. Super. Natomiast z drugiej strony też scrollujemy, porównujemy się i niszczymy sobie nasze ja, nasze wewnętrzne dziecko. W jaki sposób? W sposób następujący. Scrollując media społecznościowe, scrollując social media, zazwyczaj scrollujemy albo widzimy profile osób, które albo dotychczas śledziliśmy świadomie, albo algorytm nam podpowiada, że te osoby mogą być dla ciebie interesujące. Przecież podobne do nich właśnie śledzisz, więc spróbuj pośledzić właśnie te osoby, ich życie. Zobacz, jak oni żyją. Na pewno ci się spodoba. I zazwyczaj niestety, a może stety, nie mi to oceniać, i obserwujemy osoby, które są atrakcyjne, które są fajne, które są e, znane, które mają, nie da się ukryć, wpływ na postrzeganie e, innych, którzy obserwują właśnie te, te, te portale, te, te, te konta. Mm. I to porównywanie się z perspektywy ja lepszy, ja gorszy może naprawdę mnóstwo namieszać w naszym życiu. Tak jak wspomniałem wcześniej, zazwyczaj e, obserwujemy konta z perspektywy ja gorsza, ja gorszy, bo to widzimy mnóstwo szczęśliwych, uśmiechniętych rodziców, bo mówimy właśnie o kontekście przecież e, wypalenia rodzicielskiego, więc widzimy mnóstwo uśmiechniętych, szczęśliwych rodziców, właścicieli firm, którzy mają zawsze wysprzątane mieszkania, trzymają poprawne nawyki żywieniowe, mają mnóstwo wolnego czasu dla swoich pociech i generalnie świetne życie. Podróżują, są uśmiechnięte, są zdrowe, e, czas na wszystko, po prostu życie to bajka. Natomiast to jest często iluzja i, i widzimy tylko skrawek tego, czym chcą dzielić się z nami celebryci. Natomiast intuicja podpowiada, że tak właśnie może wyglądać szczęśliwe życie. No i jeszcze jeden aspekt, który może doprowadzić do wypalenia rodzicielskiego, a mianowicie brak zasobów oraz pomocy.
I ten wspomniany konflikt ja, o którym Ci niejednokrotnie mówiłem, ta teoria Higginsa, czyli to ja realne, ja powinnościowe, ja idealne i oczekiwania względem siebie i względem innych. Chcemy spełniać oczekiwania najbliższych. Na przykład kogo? A na przykład teściowej, na przykład mamy, na przykład męża, na przykład przyjaciółek, które według nas tak świetnie wykonują swoją pracę, wychowują dzieciaki, pracują i my też tak chcemy. Więc czujemy, że nasza rola jest źle wykonywana. Czujemy zawód względem siebie i innych, nieudolność i często wmawiamy sobie, że coś z nami jest nie tak. I to bywa, jak się domyślasz, bardzo niszczące. No i teraz sakramentalne pytanie brzmi, jak sobie pomóc? Myślę, że warto będzie wspomnieć o akceptacji. O akceptacji, o której często tutaj na, na tym podcaście mówię. Akceptacja tego, że mam prawo do tego, żeby nie zawsze być ogarniętą matką, nie zawsze być ogarniętym ojcem. Akceptacja tego, że mam prawo chodzić w tym samym dresie trzy cztery dni, z tym kucykiem na głowie czy kokiem na głowie, bez makijażu, bo to nie jest teraz najważniejsze. Najważniejsze jest zdrowie psychiczne moje i zapewnienie bezpieczeństwa, opieki i wsparcia mojemu dziecku. Zdrowie psychiczne mojego dziecka i zdrowie psychiczne moje to są dwie ważne w tym momencie rzeczy, a nie to, że jestem w tym samym dresie drugi lub trzeci dzień. Więc akceptacja tego, że życie rodzica wcale nie jest takie idealne, jak my oglądamy w social media. To wcale nie wygląda tak. To, że widzimy celebrytkę, która jest pięknie ubrana, pięknie pomalowana, ma świetną figurę i właśnie bawi się ze swoim dzieckiem, nie oznacza, że tak wygląda jej każdy poranek, bo może mieć ze sobą cały sztab ludzi, którzy będą ją w tym wspierać i zwyczajnie w świecie akurat mieć zdjęcie z, nie wiem, soboty popołudnie, gdzie akurat kręcą e, jakąś reklamę, czy po prostu przygotowania do jakiejś kampanii, albo po prostu ma catering, ma trenera personalnego, ma nianię dla dziecka i o wiele łatwiej sobie z tym wszystkim radzi. Ale to nie znaczy, że ty sobie nie radzisz, bo ty sobie radzisz świetnie, ale każdy działa z tym, czym ma. Każdy działa z tym, co ma w tym momencie, z tymi zasobami, które posiada w tym momencie. To po pierwsze. Druga sprawa to te media społecznościowe. Zastanówmy się, czy rzeczywiście to jest nam potrzebne, żeby aż tak śledzić e, życie rodzinne innych osób. A jeżeli lubimy to robić, to zastanówmy się, czy warto jest wierzyć na sto procent, że tak wygląda, wygląda życie innych i czy my widzimy dwa cztery na dobę to, co się dzieje, czy to jest jeden wielki Big Brother i ukryte kamery w domu celebrytów pokazują nam, jak wygląda ich życie naprawdę. Nie. Warto po prostu mieć świadomość tego, że media społecznościowe to jest pułapka i to jest urywek tego, co dzieje się w życiu innych osób. To jest druga sprawa. Trzecia sprawa jest taka, żebyśmy sobie znaleźli balans w życiu codziennym, żebyśmy mieli możliwość e, trochę naładowania tych baterii. Mowa tu oczywiście o tych zasobach psychoenergetycznych, mowa tu o e, znalezieniu piętnastu, dwudziestu, trzydziestu minut dla siebie, godzinki, na to, żeby się zdrzemnąć, na to, żeby odpocząć, żeby wyjść na spacer, żeby po prostu zmienić na chwilę miejsce, żeby zmienić otoczenie. Czyli jeśli mamy taką możliwość, na przykład poprosić teściową, poprosić mamę, poprosić męża o to, żeby został, żeby została z dzieckiem i żebyśmy mogli pójść do kosmetyczki, pójść na siłownię, pójść na spacer i spędzić trochę w innym otoczeniu ze sobą ten czas. I czwarta sprawa, właśnie w nawiązaniu do tej trzeciej, pomoc. Nie bójmy się prosić o pomoc. Wychodzę z założenia, że jeśli nie dajemy sobie radę, nie dajemy sobie rady, to warto prosić o pomoc. Jeśli nie potrafimy prosić o pomoc, nie mamy kogo poprosić o pomoc lub nie chcemy prosić o pomoc, to za tą pomoc musimy i warto będzie zapłacić. O jaką pomoc chodzi? No przede wszystkim o pomoc w kontekście wychowania dziecka, czyli na przykład niania, albo żłobek, albo przedszkole, albo mówimy tutaj teraz o sferze emocjonalnej, pomóc sobie ogarnąć emocje, pomóc sobie w kontekście psychoterapii, przepracowania tych emocji i e, dania sobie możliwości poczucia się osobą świadomą swoich potrzeb, a co za tym idzie, szczęśliwszą. I to, co chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć również, to to, że nie zawsze musisz być szczęśliwym rodzicem. Ja wiem, że to takie czcze gadanie. Mam tu na myśli fakt, że to mocno przereklamowane, bo wszyscy mówią o tym, że bycie rodzicem to taka cudowna rzecz. To jest cudowna rzecz. Ja kocham moją córkę po prostu, to jest moje całe życie. Uwielbiam każdy poranek z nią, uwielbiam e, oglądać z nią bajki, czytać jej książki. No, sprawia mi to mnóstwo frajdy. Ale są też i gorsze dni, bo są też nieprzespane noce. Wstaje się wkurzonym, zaspanym, marzy się o tym, żeby pójść jeszcze pod tą ciepłą kołdrę, jeszcze tą godzinkę chociaż pospać, ale nie możesz. Nie możesz, bo twoje dziecko już jest wypoczęte i chciałoby, żebyś zapewniła, zapewnił mu czas. Więc jak zwykle, dwie strony medalu, natomiast w całym tym przedsięwzięciu chodzi o to, żeby zrozumieć i zaakceptować to, że nie zawsze jest idealnie. No bo co znaczy idealnie? Kiedy będziesz idealnym ojcem? Kiedy będziesz idealną matką? Czy wtedy, kiedy będziesz dawać swobodę, przestrzeń na to, żeby dziecko decydowało o sobie samym? Czy wtedy, kiedy będziesz trzymać pod tak zwanym kloszem to dziecko? Czy, no właśnie, kiedy? Co znaczy być idealnym ojcem? Moim zdaniem warto będzie po prostu zrozumieć, że to ja działam w najlepszy dla siebie sposób. To według mnie działam w taki sposób, który ja akceptuję, który uważam za rozsądny, za dobry i jeśli nie krzywdzę tym mojego dziecka, to znaczy, że idę w dobrym kierunku. I z tą myślą cię zostawiam. Mega ci dziękuję za to, że poświęciłaś, poświęciłeś mi te ile minut? Kilkanaście, e, dwadzieścia dwie minuty prawie. E, więc mega ci dziękuję za to. To był Bartosz Janiszewski, psycholog, dietetyk. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Pa, pa!